Hej widzowie, z tej strony Foxi laFox Polska, a tutaj odcinek z Brawl Stars. Bardzo dawno nie było odcinka, nie wiem, czy to już nie jest nawet miesiąc, ale już jest. Od ostatniego odcinka z, no, z Brawl Stars było dużo, znaczy no dużo się trochę zmieniło. Udało mi się zro y, zrobić y, Piniata Asha. Zbyt wysoko ja tam nie byłem, miałem diament dwa. Yy, o Ligę Klubową muszę zagrać. Yy, jest wyzwanie mistrzowskie, co zrobię dziś lub jutro. Z czego to jest? Okej, po prostu. A bardzo dużo się zmieniło. Po jeszcze? Yy, weźmy pakiet odznak, bo ukończyłem ten karnet. No, emotki do... I odbierzmy magmową Mandy. No, jak to w tytule raczej będzie. I ją zagramy. A co się zmieniło? Dodano po, y, poziom mistrzowski. Y, jak gramy, to jak nasza postać ma tym więcej pucharków, to tym więcej dostajemy. I na kon... I tutaj są monety, punkty mocy i te drugie, co są teraz y, do chwały i do postaci. Emotka jest, y, ikonka i tytuł gracza, który się pojawia przed nami. I dodali też mm, profil domyślny, dro, w domyślnej mi zniknął. No to jest domyślne. Czy nie? To. A, a nie, bo to tak. No, można tutaj se ustawiać. Ja mam tak ustawione. Jak będziecie miał jakiś tytuł, to można też właśnie tutaj mieć tytuł. O, tutaj są. Wybierz tytuł do wyświetlania tylko dla zadymiarzy Mandy. Każdy zadymiarz ma, ma różne ym, tytuły. Na przykład jest Spike. Jedyny w swoim rodzaju. No. I właśnie musimy zagrać y, magmową Mandy. Powinien mieć na górze, bo najmniej pucharków. Zmieńmy skin. I można nią zagrać. Bo kupowałem Star Powery, bo już nie ma tych skrzynek, więc trzeba kupować. I można zagrać na Na kłopoty chodzą parami. Akurat jest fajna mapa, otwarta dość. A i powróciły, nie wiem, chyba na każdy tryb po dwie mapy. I też są niezniszczalne y, bloki. Nie wiem, czy na ty... Nie no, na... Y, są chyba tylko dwie mapy na solo, gdzie są. A tutaj powinna być jakaś osoba, nie ma. Ale oczywiście już trafić nie umiem. Ym, mam Star Power, który sprawia, że jak y, skoncentruję swój atak, y, to mam tarczę. Bardzo fajne, bo drugie to, że szybciej atakuje. No. Ale wolę tarczę. Nie wiem, czy gramy z botami. Możliwe, że nie. Al nie no, gramy raczej. I to może być problem grać. On ult zbierze swój. Musimy iść do góry. On za mną idzie. Dobra, już jest... Tak, to był bot, bo nie atakował mnie. A ten, no jeszcze chodzi tak w kółko. Ult bardzo ładnie wygląda. O, i właśnie zabraliśmy takich ym, dziesięć punktów. I no, nie wiem co powiedzieć, ale za trzysta tutaj są po prostu. Się zbiera do tego tytułu. Więc y, za dwa dni będzie koniec sezonu, y, będzie nowy karnet, więc też raczej będzie odcinek, koniec ligi pucharkowej. Także i nowy skin będzie też w Lidze Mocy. Tak, za dwa dni. I już można też sprawdzić jedną postać R T. Yy, ma fajna, tak zagramy nim na arenie treningowej. No, yy, atak to ma taki bardzo prosty na start. Długi nie jest aż, bo widać gdzie się kończy, jak do góry daje. Ile bije? siedemset. I ma taki znacznik. Jak walniemy przeciwnika z tym znacznikiem, to dostają dwa razy więcej obrażeń. Chyba to jest wszystkich naszych przeciwników. I to działa jak u Belle, tylko że u Belle to jest ult, a u nas zwykły atak. I u Belle to działa na... Nie wiem czy zawsze.
Nie, nie działa to zawsze, raczej na zawsze. A ultem jest, no, nie ma zasięgu ataku. Yy, ale ult to jest, że się oddzielam od naszej drugiej części. A tak jest okrągłe kurczaki, ale ta druga część też bije. A ult, no to oczywiście, że to jest połączenie z tamtym. A ile trwa? No i tamta nasza część też obrywa yy, obrażenia. Nie pamiętam ile. Znaczy nie wiem czy ile. Ma tarczę. No i to są niezniszczalne bloki, to nie można zniszczyć. No to yy, naładujmy ult. Ult. I tą część można bić. Ta bije, dostaje trzysta pięćdziesiąt pięć. I mnie zastanawia, czy którą, czy jak ubiję tą, pier-, tą główną, czy zginie. Z-, zginiemy. Więc yy, wystarczy tylko jedną z tych dwóch części. Interesujące, a ja... A tutaj głowa. Możemy latać tutaj? Nie, nie możemy latać nad przedmiotami. O! Bardzo ciekawe. A, ym, pokonałem. To trzeba... O! I też. I tylko, żeby tańczyć tą drugą częścią, to widzimy w krzakach. Że jest... Jak tam to jest w krzakach, to czy widzimy? To trzeba tu użyć i pójść. Widzimy! Bardzo ciekawa to może być postać. Jej atak jest mocny. Ym, bije siedemset obrażeń, ale daje obrażenia ataku. Każdy zadający atak usuwa znacznik z celu. Czyli, jak, czyli to działa też jednorazowo, tylko po prostu y, atak y, nasz od razu robi nowe zaznaczenia. Więc bardzo mocne. Ale to nieważne, kto zaatakuje też. Ech, wow. A wtedy zagrajmy jeszcze jedną grę. Mandy.
Mam nadzieję, że teraz nie będzie botów, tylko coś trudniejszego. A i na początku gry pokazuję już na solo wszystkich zadymiarzy przeciwników. I jak widać, to już nie jest bot. Bo umie grać. Jakkolwiek. To bardzo fajnie. Jeszcze ten miał skina, więc tym bardziej. To już jest pewne. I można użyć ult. Jeden pokonany. Och, trzeba Greya pokonać. Mogę przegrać to. Przegram. To już czuję. Ale można jeszcze spróbować drugie miejsce. Hmm. O, tam jest Tara. Nie bij. O. I skrzynkę ma. Oj. Mm. Są w krzaki, ale Grey. Oj, poszedł. Oj, zmarnowałem ulta. Idź. Nie ma tam? Oj, przegraliśmy trzecie miejsce. Też te punkty zależały od mie-, nie wiem, czy zależało od miejsca. Ale działam tylko na te z pucharkami. Działam też na lig-, Ligę Mocy i na Lidze Klubowej. Może działają na walce z robotami, ale na, nie działają na mapach społeczności. I to był koniec tego odcinka. Widzimy, będziemy się widzieć no, w kolejnym. Mam nadzieję, że jak najszybciej będę miał co nagrywać. Więc no, cześć.